Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie i cieplutko. Zapraszam Was na czytanie miesięczne i zapraszam Was także do moich usług, do przeznaczenia duszy i drugiego wybranego przez Was czytania, czytanie indywidualne, rozmowa telefoniczna, czy też e, czytanie partnerskie. Kochani, e, również udostępniłam opcję wspierania mojego kanału, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to fantastycznie i też Was do tego zapraszam. Drogie byki, e, zobaczmy zatem, jaki będzie dla Was październik, energia października dla Was, drogie byki. Król kielichów. No to słuchajcie, październik jest dla Was dobrym czasem. To jest, słuchajcie, czas miłości, czas takich bardzo ciepłych uczuć i, i może to być też miłość od mężczyzny, czy też miłość po prostu mężczyzny do Was, ale patrząc również z poziomu energii, Król Kielichów jest informacją o tym, że październik jest czasem wypełnionym dobrymi, pięknymi, ciepłymi uczuciami. Wy będziecie tutaj dobrze się, moi drodzy, czuli w październiku, ponieważ mamy też dziesiątkę kielichów, czyli mamy właśnie energię radości, energię spełnienia, energię satysfakcji, ciepełka rodzinnego, spokoju wewnętrznego. Mamy tutaj szczęście. Dwa y, piękne łabędzie dorosłe oraz cztery malutkie łabądki, które y, są przy swoich rodzicach, które y, spędzają z nimi czas, czyli to jest też informacja, że czeka Was dobry, bezpieczny czas w październiku. I zostawimy sobie tego króla kielichów, ponieważ to jest bardzo piękna i ciepła energia. Drogie byki, zobaczmy zatem, co tutaj się wydarzy w październiku. Poproszę o pokazanie, co wydarzy się w październiku dla Was. Karta Pazia Buław, czyli mamy tutaj energię dzieci, energię matki oraz energię zmartwychwstania. Czekają Was dobre wydarzenia w październiku, wydarzenia związane z Waszymi dziećmi, wydarzenia pozytywne. Mogą jeszcze do głosu dochodzić pewne tematy z przeszłości, mogą się uwalniać pewne tematy właśnie z poprzednich lat. Zwłaszcza, słuchajcie, tematy związane z dziećmi, z macierzyństwem, z zarabianiem pieniędzy. Te tematy mogą tutaj wypływać na wierzch po to, żeby właśnie, moi drodzy, je zauważyć, zrozumieć, um, uzdrowić. Odczuwam tutaj energię pojednania, przebaczenia, zbliżenia się do ważnych dla Was ludzi. Co dla niektórych może to także oznaczać kres różnych trudności i właśnie wprowadzenie do Waszego życia pasji, stabilizacji i miłości. Także październik pokazuje się jako naprawdę dobry dla Was czas, zwłaszcza, moi drodzy, do ustabilizowania swojego życia. Dobrze, popatrzmy teraz, drogie byki, co dobrego do Was przyjdzie. Tutaj akurat dobre informacje do Was płyną, ale ja jeszcze chciałabym dopytać, co dobrego do Was przyjdzie, kochane byki, co dobrego? Bardzo poproszę o pokazanie, co dobrego do Was przyjdzie. Dziewięć mieczy, karta głupca oraz as kielichów. Yy, kończy się, tak jak właśnie Wam mówiłam, czas troski o dzieci, yy, kończy się czas, w którym trudno Wam było odzyskać spokój wewnętrzny, być może spać, odpoczywać. Odbieram tutaj taką energię właśnie zakończenia różnych takich trudności, niepowodzeń, zwłaszcza takich wewnętrznych strachów, które gdzieś tam w sobie mamy i takich strachów, które właśnie nie dają nam tego wewnętrznego spokoju. I moi drodzy, Wy tutaj przyjmujecie nowy początek, mamy rozpoczęcie nowego etapu w Waszym życiu. Karta Głupca i karta Asa Kielichów może mówić dosłownie o tym, że tutaj dla niektórych się pojawia dziecko, czy też po prostu nowy początek, nowy pomysł, nowy projekt, nowa relacja, coś bardzo pięknego, coś lekkiego, coś, słuchajcie, co jest wypełnione miłością i nadzieją. I ja odczuwam, że tak jak Wy o coś tutaj mogliście się bać, mogliście mieć jakąś niepewność, to widzę, że właśnie tą energię niepewności żegnacie i idziecie tutaj z odwagą, z dużą śmiałością w to, co nowe. A widać, że to, co nowe, jest piękne i takie kochane, bo tutaj jest dużo, dużo energii ciepła i energii miłości. No dobrze, to zobaczmy w takim razie, drogie byki, jak wyglądają Wasze sprawy uczuciowe w październiku. Jak wyglądają Wasze sprawy uczuciowe.
Sprawy uczuciowe. Ym, powiem tak. Ogólnie aura tego miesiąca to Król Kielichów, czyli ym, miesiąc, słuchajcie, w którym sprzyja nam miłość. Jest ta miłość obecna w Waszej przestrzeni. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, konkretnie, tak, ja i mój partner, to odczuwam tutaj taką energię napięć, nieporozumień, e, jakiejś takiej impulsywności, gwałtowności, mm, być może też ym, właśnie taką energię ukrywania czegoś, tak? Tutaj nie wszystko w aspekcie miłości, moi drodzy, dla Was jest jasne. E, co dla niektórych może, ja nie mówię, że dla wszystkich, ponieważ to nie jest na pewno dla y, każdego byka, ale co dla niektórych może być tak, że po prostu jest jakaś energia rywalizacji, jakaś energia zazdrości, być może ktoś tam trzeci chciałby dołączyć, tak, do Waszej relacji. I tutaj, słuchajcie, widzę jakieś napięcia, widzę jakieś konflikty, um, ale i też, ale i też pojednanie. Czyli wygląda na to, że może być taka sytuacja, że będzie napięcie, będzie konflikt, mogą paść mocne słowa na zasadzie to koniec z nami albo mam już na przykład pewnych rzeczy dosyć, ale widzę tutaj, słuchajcie, pojednanie ostatecznie, tak? Czyli taki tutaj pod względem miłości dosyć burzliwy miesiąc. Ym, no dobrze. W każdym razie pewne tematy, które, słuchajcie, były ukrywane czy odwlekane, po prostu się ujawnią prawdopodobnie. Dobrze. Jak wygląda Wasza sytuacja finansowo-zawodowa? Finansowo-zawodowa. Finansowo-zawodowo dla byków. Słuchajcie, bardzo dużo pracy będziecie tutaj mieli. Widzę, że będziecie mocno nad czymś pracować, starać się niezwykle. Piątka mieczy. No, uważajcie na to, żeby tutaj nie popadać w różnego rodzaju konflikty, konflikty z otoczeniem, konflikty wewnętrzne, bo tutaj jest takie ryzyko, słuchajcie. Jest takie ryzyko i mm, może być tak, słuchajcie, że ktoś po prostu nie chce z Wami się czymś podzielić. Tak to widzę. Ale karta sprawiedliwości mówi o tym, że tutaj prawo, sprawiedliwość, energia wyższa jest po Waszej stronie i bardzo mocno będzie Was wspierała w tym, żebyście z powodzeniem ukończyli jakiś projekt czy jakieś dzieło swoje. Tutaj finansowo, słuchajcie, wygląda to całkiem przyzwoicie, aczkolwiek I jest to taki miesiąc, zwłaszcza jeżeli prowadzicie swoje biznesy, gdzie będziecie po pro-, o, może tak, tyle ile z siebie dacie w tym miesiącu, tyle dostaniecie. Jeżeli jesteście gdzieś na etacie, to powiem, że odczuwam bardzo dużo pracy mm, i taką energię być może właśnie rozczarowania trochę, że tyle włożyłam w siebie pracy, tyle, tyle robię, tak? A na przykład ta zapłata nie do końca jest taka, jakbym oczekiwała. Natomiast to też nie jest taka sytuacja, gdzie nie ma pieniędzy, gdzie jest blokada. Nie, jest okej, ale nie widzę tutaj takiej sytuacji, mm, zwłaszcza dla tych, co są na etacie, żeby na przykład był jakiś super ekstra dochód. Y, ogólnie jest energia stabilizacji, a dla tych, co są na etacie, to po prostu widzę, y, dużo pracy i tyle, ile sobie wypracujecie, tyle będziecie tutaj po prostu, moi drodzy, mieli. Zobaczmy, jakie jest przesłanie dla Was na y, październik. Jakie jest przesłanie? As denarów. Będą się otwierały przed Tobą nowe szanse, nowe możliwości, zwłaszcza możliwości zawodowe, które będą zapraszały Ciebie do poprawy Twojej sytuacji życiowej. Tutaj się pojawiają zmiany na lepsze dla Ciebie. I rada jest taka, żeby odebrać te szanse, które do Ciebie będą przychodziły. Ponieważ Ty również, odbierając te szanse, wzrastasz duchowo. As denarów jest kartą materialną, ale mało też osób wie o tym, że tutaj również przechodzimy przez ten portal duchowy. Czyli po prostu ogólnie jest powiedziane: idź w coś nowego, udoskonal coś. Może właśnie to jest czas, by założyć swoją firmę, by otworzyć się na coś, tak? Zwłaszcza tutaj w aspekcie materialnym. No dobrze. I popatrzcie, w tle czytania jest karta maga i jest powiedziane: wykorzystaj swoje umiejętności, swoje możliwości właśnie do tego, by polepszyć swoją sytuację materialną i ogólnie życiową. Dziękuję Wam bardzo, drogie byki, i zapraszam Was do pakietu promocyjnego Przeznaczenie duszy plus druga wybrana usługa. Zapraszam Was także do wspierania mojego kanału. Dziękuję, że jesteście. Buziaczki i pa pa!